Tak wyglądają prace na odcinku Chocianów Duninów. Ich zaawansowanie szacowane jest na sześćdziesiąt procent. Roboty w zasadzie polegają na budowie linii od nowa, bo po starej, biegnącej w tym miejscu niewiele zostało.
Procentowo to będzie gdzieś około sześćdziesiąt procent już prac wykonanych. Na bieżąco są prace wykonywane podtorza. Na bieżąco wykonywane są subwarstwa tłucznia i no i montaż torów.
Obie inwestycje realizowane są na zlecenie podległej samorządowi województwa Dolnośląskiej Służbie Drugiej Kolei.
Obie te inwestycje realizowane są zgodnie z harmonogramem. Właściwie na koniec maja e, powinniśmy dokonywać już e, odbiorów. Naturalnie no, oba odcinki różnią się długościami, różnią się technologią wykonania.
Prowadzone roboty są szczególnie ważne dla Chocianowa, bo ta miejscowość, w odróżnieniu od Chojnowa czy Rokitek, była całkowicie odcięta od połączeń kolejowych.
Moja córka nawet dojeżdżała do, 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 do szkoły, do Chojnowa z pociągiem jeszcze, jak chodził pociąg, nie? Także było przydatne. Później to skasowali, nie wiem dlaczego. Czy to wyparła motoryzacja? Najprawdopodobniej.
Obie inwestycje według zawartych umów miały kosztować w sumie nieco ponad dwadzieścia milionów złotych. Już wiadomo, że będą droższe.
Myślę, że to nie znowu będą jakieś znaczące wzrosty, więc my jesteśmy zabezpieczeni na takie ewentualności, tym bardziej, że no, część tych środków pochodzi z, ze środków unijnych.
Dyrektor Dolnośląskiej Służby Drugiej Kolei informuje, że roboty zakończą się w najbliższych tygodniach, ale pierwsze pociągi pojawią się tutaj najprawdopodobniej we wrześniu, w powakacyjnym rozkładzie jazdy. Chocianów, Andrzej Lampart.